Julia Wieniawa i Anna Mucha na jednym zdjęciu? Tak. Okazuje się, że obie gwiazdy postanowiły pochwalić się wspólnym zdjęciem, które jedna z nich opublikowała na Instagramie. Julia Wieniawa w ostatnim czasie naprawdę jest na ustach wszystkich Polaków. Tabloidy głośno krzyczą tytułami o nowych wydarzeniach związanych z jej życiem. Anna Mucha również pozostaje popularną aktorką i celebrytką. Choć ma zdecydowanie mniej obserwatorów na Instagramie niż Julia, nadal jest w centrum uwagi. Julia Wieniawa ma nową koleżankę. Media społecznościowe obiegło zdjęcie, na którym pozują wspólnie Julia Wieniawa i Anna Mucha. Obie znane dobrze zarówno w TVP jak i w TVN. Widać, że obie bardzo się lubią. Z przyjemnością uśmiechają się do obiektywu. Całuśne. Dla tych, którzy spać nie mogą i na dzień dobry. Spotkanie na planie z Julią Wieniawą, czytamy opis do zdjęcia, które zamieściła Anna Mucha. Zdjęcie skomentowali fani. Pani Aniu, śliczne zdjęcie, pani piękna i te usta. Co za energia o poranku, komentuje użytkowniczka. Jakie piękne panie. Wyglądacie prześlicznie, czytamy. Śliczne dziewczyny, mistrzowski make-up. Całuśnie, świeżutko idealnie, dodaje ktoś inny. Im starsza, tym jesteś piękniejsza, stwierdza fanka. Julia źle wygląda. Sorry. Uważa użytkowniczka. Piękne kobiety, w przeciwieństwie do tych okropnych dzióbków, ocenia kobieta. Jak na sesji zdjęciowej. Piękne obydwie. Złoty strzał, czytamy pod zdjęciem. Obie macie tu hipnotyzujące spojrzenie, komentuje zauroczony mężczyzna. Pod zdjęciem udostępnionym na portalu pudelek.pl również posypały się komentarze.
Te wyglądają trochę mniej sympatycznie. Wysublimowane intelektualnie z wielkim parciem na szkło, drwi fan. Mucha jaka jest wszyscy wiedzą, ale ta Wieniawa. Brakuje określeń, stwierdza użytkowniczka. Przypominają jakieś biologiczne roboty, prawie jednakowe i ta sama prostacka mentalność. Czytamy pod postem na plotek.pl. Tym paniom już dziękujemy. Komentuje zażenowany sytuacją mężczyzna. Julia Wieniawa gwiazdą Polsatu już na wiosnę. W niedługim czasie na antenie telewizji Polsat pojawi się nowy serial Zawsze Warto, w którym Julia Wieniawa odegra rolę Ady, głównej bohaterki. Serial będzie utrzymany w gatunku komedii obyczajowej. Reżyserią zajmie się Marta Karwowska i Michał Rogalski.